Jak mogłaś sprzedać samochód za siedemset tysięcy? Rośni, ten samochód był wart trzy miliony, a ty go sprzedałaś za siedemset tysięcy. Nie ma sensu na mnie krzyczeć, Didi. Już go sprzedałam. Nie wstyd ci? Wiesz, czym jest odpowiedzialność? Postanowiłaś przetestować moją cierpliwość? Didi, a co ja zrobiłam? Poprosiłam cię o pieniądze, które pozwoliłyby mi wypełnić moją powinność. Chciałam ocalić swój ośrodek. Chciałam uratować dom tych dzieci. Nie miałam wyjścia. Poświęciłam samochód dla wyższego celu. Powinnaś być dumna. Rośni, Didi dała ci wszystko, a ty, Kesar. Koniec z tymi bzdurami. Nieważne, ile dla was robię, zawsze wbijacie mi nóż w plecy.